Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale widokiem śniadania. Już tak w sumie to się <laughs> robi małą tradycją, ale no oczywiście nie będzie tak codziennie. Czasami jem coś na szybko albo zaczynam jeść późno.
Dialoga.
Słuchajcie, Róża ma dzisiaj taką chrypę, a ja okropne wyrzuty sumienia, bo myślałam, że już jest zdrowa, że mogę im pozwolić na te lody. No i słuchajcie, chyba jej zaszkodziły. A Róża już od rana walczy z jajkami. Muszę jej zrobić kitkę jakąś. Dopiero wstałyśmy, tak?
Tak.
I pierwsze co jajka, jajka. <laughs>
Mhm.
Zobaczcie, jakie dzieła tutaj mamy. <laughs>
Czy tu kolor? A.
No nie wiem, no możesz jaki chcesz. Ale wiecie co? Jakby tak um, powiem wam, że bardzo fajnie wyglądałoby całe czarne jajko właśnie z takim kolorowym brokatem.
Humpty, Humpty, sata Humpty, Humpty, Humpty. Humpty, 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 D, D, mogę łosować.
Ale ma chrypa, no. No, to matka zrobiła, co? Narobiła.
Łosować, mama, możesz łosować pędzlika.
Rysujemy, tak? Tak. Mam ci przygotować te podstawki?
O, jaja wypadały.
Tak? Przygotować ci te podstawki wszystkie?
Mama, poczekaj.
To tutaj od pisaka zafarbowała. Oj, mama, poczekaj, mama, poczekaj, ona to sama nie wie, co ma robić.
Czy mogę który kolor?
Tak, ja ci tu zaraz posprzątam, wiesz? Bo to na przykład już w ogóle nie jest potrzebne, to sobie schowamy, będzie na następny rok. Za rok kupimy tylko barwniki i tyle. Zobacz, tu jeszcze masz pełno naklejek.
Dziewięć, osiem, dziewięć, wyszukać.
Dobra, przygotuję sobie jakieś śniadanko. I przyszła mi tutaj paczka z Gousto do rozpakowania. No akurat tak wyszło, wiecie, że zamówiłam Gousto na święta, dlatego że za bardzo nie planowałam niczego w sumie w te święta. Łukasz mi trochę z tą kaczką wrobił. Mam tutaj rosół, właśnie się podgrzewa, więc zrobię sałatkę jarzynową też. No i ogólnie za bardzo to nie będziemy szaleć. Tak jak pokazywałam wam te zakupy, no to takie raczej normalne rzeczy kupiliśmy. No trochę więcej słodyczy, więcej jajek czekoladowych.
Mama, mój jaja stiknął, padła i nie chcę łosować.
I jajko spadło.
Tak.
<laughs> Nie spadło. Dobra, trzeba włoski związać, nie?
Proszę.
Róża miała wczoraj myte włoski i miała takie, wiecie, mokre, wyprostowane, yy, rozczesane i one były dosłownie do pasa aż. Bo teraz jak ma takie trochę skręcone, to są krótsze, ale jestem w szoku, że takiej urosły włoski, bo ja się bałam, że ona <laughs> będzie łysa.
Czy mogę?
Tak, tak, już ci to przygotowuję, tylko dokończę. Ja się bałam, że Róża będzie łysa, bo no słuchajcie, jak ona była mała, to No w ogóle jej prawie włoski nie rosły. I nagle tak zaczęły rosnąć, że szok. Nie, żabciu?
Tak.
Niektóre dziewczynki w tym wieku mają jeszcze takie bardzo słabiutkie włoski.
Mama, możesz losować moim będę.
<clears throat> Krótkie.
Patrz.
Co mam ci tutaj namalować?
Możesz losować jaja dla mnie.
Jaja muszę rysować. Dobra, to muszę odłożyć telefon, bo ja lewą ręką nie potrafię. No, narysuj włoski. Róża mówi, że się jaja skończyły i chce więcej. <laughs>
Patrz.
Także do poniedziałku będziemy tu mieć pięćdziesiąt jajek pomalowanych. Nie no, żartuję, ale powiem wam, że bardzo się cieszę, że kupiłam ten zestaw, bo w ogóle tego nie planowałam.
Rysowałem.
Ja nigdy w życiu nie robiłam czegoś takiego jak pisanki, w ogóle jakoś mnie to nawet nie interesowało, nie kręciło. Ja się nawet zastanawiałam, czy to się robi z jajek takich ugotowanych, czy z wydmuszek. Serio, po prostu totalnie nie w temacie byłam. I wyskoczyło mi gdzieś to na Amazonie. I tak spojrzałam i pomyślałam sobie, że to będzie takie właśnie fajne D I Y dla Róży. No i dla Dawida może też. Dawid, jak widzieliście, też, też mu się to spodobało. I powiem wam, że naprawdę super. I też tak sobie pomyślałam, że y, za jakiś czas y, mogłabym poszukać jakichś takich kamieni nawet i byśmy mogły sobie kamienie malować, tak? I przyklejać naklejki na kamienie. No, trzeba wymyślać takie fajne zabawy. No powiem wam, że super, naprawdę. Dobra, idę po tą gumkę. Działam w kuchni. Tutaj mam odłożone warzywa na sałatkę jarzynową. A tutaj jest już prawie gotowy pasztet, tylko jeszcze muszę to wszystko wymieszać i oczywiście upiec. No i tutaj mam osiemset gramów mięsa i w tych ośmiuset gramach jest jedna marchewka, mały kawałek selera, trochę cebuli z rosołu, trochę tej zieleniny z rosołu, pora i pietruszki, natki pietruszki i jedna pietruszka taka biała, korzeń. Do tego trzy jajka, płaska łyżeczka pieprzu, płaska łyżeczka soli, pół łyżeczki gałki muszkatołowej i muszę jeszcze tutaj dorzucić cztery łyżki bułki tartej. I wtedy to wszystko wymieszam i przełożę już do foremki. Robiłam już taki pasztet, on jest z przepisu, czekajcie, niech zerknę, ze strony ania gotuje kropka p l. Nazywa się pasztet z mięsa z rosołu, więc możecie sobie poszukać, jeżeli wolicie taki przepis w formie czytanej, a nie pokazywanej. No dobra, działam dalej. Tutaj gotują mi się ziemniaczki na sałatkę. Tutaj mamy resztkę rosołu. Dodaję jeszcze szczypiorek. Stwierdziłam, że zrobię ten pasztet z jajkiem w środku. Jeszcze nigdy tak nie robiłam. A słuchajcie, jak szaleć, to szaleć. Czas na gotowanie jest, także można się trochę pobawić przy garach dzisiaj.
Dobra, przekładamy do foremki. Teraz dodam dwa jajka. One są <laughs> troszkę kolorowe, dlatego że to są jajka, które Róża malowała i które się zbiły. Aha, Róża usłyszała słowo jajka. No to baw się jajeczkami, baw się, no. <laughs> No mówię, uj, żółtko mi wypadło. No mówię wam, że te jajka to jest hit po prostu. O, przekroiłam na pół i tak ułożyłam. I przykrywam to jeszcze teraz resztą pasztetu.
The eggs.
Eggs? <laughs> Tak?
Mama.
A dlaczego ty po angielsku mówisz?
Eggs is water. X, X jest
Jest trudne? Ach, ty wzięłaś te świeże jajka, nie kochanie! Teraz pokroję pomidorka. Ja chyba sobie wezmę inny nóż.
O właśnie.
Do pomidorów to koniecznie z ząbkami. I tutaj ułożę tak dla ozdoby. Dobra, i posypię jeszcze czarnuszką. Ja czarnuszkę mam akurat z Gousto, bo mi została z jakiegoś tam przepisu. Nie zużyłam całej. Więc będzie idealnie. I jeszcze teraz tą górę poleję oliwą z oliwek.
A, mama!
Co, co się dzieje?
That it was a big
No.
Tylko straszne.
Straszny jest. No dobrze, tak to wygląda i teraz pasztet wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni z termoobiegiem aż na półtorej godziny, dziewięćdziesiąt minut. Otworzyłam paczkę i w ogóle zobaczcie, to jest super. Chyba Gousto nawiązało jakąś współpracę, nie wiem, z B B C chyba? Nie, to chyba nie, tak, B B C Studios.
I tutaj jest pokazane, jak z tego pudełka na te takie rzeczy, które muszą być schłodzone, zrobić domek. I to jest chyba tylko z jednego pudełka. Tak? Ja muszę to, wiecie co, ja muszę to pokazać Dawidowi, bo Dawid y, takie rzeczy ogarnia w moment. Ja to tak <clears throat> nie za bardzo, <laughs> szczerze mówiąc. Tutaj jest też druga ulotka i zobaczyłam, że mm, z tym kodem, który ja Wam zawsze podaję w opisie, można zamówić to jedzenie ze zniżką sześćdziesiąt pięć procent. I teraz zgłupiałam i nie wiem, czy oni podnieśli o pięć procent tą zniżkę jeszcze, czy mi się pomyliło z HelloFresh i w HelloFresh było sześćdziesiąt procent. Nie pamiętam. Słuchajcie, wszystkie szczegóły zostawię Wam w opisie, bo jeżeli chcecie, ja zawsze powtarzam, możecie sobie skorzystać i zamówić właśnie z tym kodem po kliknięciu w taki specjalny link takiego boksa i on będzie kosztował, nie wiem ile, trzynaście funtów na przykład. No naprawdę grosze, słuchajcie, no cztery obiady dla teoretycznie czterech osób, w praktyce to tak dla trzech, <laughs> jeżeli ktoś je dużo, tak jak moi chłopcy. Za kilkanaście funtów to jest naprawdę super cena, dlatego naprawdę warto skorzystać. I możecie skorzystać z tego tylko raz, a później nie musicie kupować w normalnej cenie. Możecie to konto sobie usunąć albo zawiesić dostawy. W opisie macie wszelkie szczegóły napisane. Dobra, tutaj mamy jakieś mięcho, ale czekajcie, ja Wam tutaj nie będę tego mięcha może pokazywać, tylko poszukamy sobie przepisu. Tu jest jeden, drugi, trzeci i nie mówcie mi, że ja tutaj nie mam przepisu znowu, bo już raz tak się zdarzyło, że nie dostałam przepisu. Nie, dobra, jest. Tutaj mamy tak, coś podobnego do tego, co niedawno robiłam, czyli kurczak z tym takim dużym kuskusem. To jest przepis, który już ostatnio mieliśmy i był tak pyszny, że stwierdziłam, że zamówię go jeszcze raz. To jest curry, ale takie łagodne, pomidorowe, naprawdę przepyszne. Tutaj mamy wołowinę z makaronem udon.
Zrobić inny paczkę.
Chcesz inną paczkę?
Tak.
A skąd ja ci wezmę inną paczkę?
Mogę paczkę.
No ale mama te paczki to chyba nagra dzisiaj, wiesz? Chyba zrobimy oddzielnego vloga z tymi paczkami. Ja mam cały blat paczkami zawalony. I tutaj jest ostatni przepis. I to jest strogonow z kurczakiem i z pieczarkami. Wygląda przepysznie i z makaronem. I ogólnie sytuacja wygląda tak, że te przepisy mają akurat dość długą datę ważności. Chyba mm, dwa z nich są do drugiego, a dwa są do czwartego. Więc raczej dwa będę przygotowywała już po świętach. Być może nawet trzy. No zobaczymy. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy będę coś dzisiaj z tego gotować.
Bo teraz przygotowuję to jedzenie takie powiedzmy na święta, także no zobaczymy. Zobaczymy, na co będziemy mieli ochotę. Dobra, super. Muszę to sobie teraz przełożyć do lodówki i będę działać dalej. Zajmę się robieniem sałatki. Łukasz wpadł z zakupami z polskiego sklepu. Poszedł teraz się ogarnąć, bo w ogóle przyjechał w krótkich spodenkach, bo jest dzisiaj, no w sumie jest ładnie słonecznie, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, piękna wiosenna pogoda, to jest tutaj naprawdę rzadkość, no ale ja na przykład czuję, że jest chłodno, no ja bym w życiu <laughs> nie założyła krótkich spodenek, ani nawet krótkiego rękawka. Dobra, wracamy do zakupów. No więc poszedł się przebrać, ogarnąć i pójdzie z Różą na plac zabaw pewnie albo na jakiś spacer, a ja będę przygotowywać jedzonko. Widzę, że tutaj są nasze zakupy wymieszane. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt osiem. I mamy tutaj ogórki kiszone, to jest dla mnie. Dla mnie są też te saszetki dla Róży. Drugie śniadanie truskawka, jabłko, banan.
Tam jest nami.
Marakuja. No to jest dla ciebie, a nie dla mnie. No oczywiście. Słuchajcie, no przyleciała i mówisz, że to jest dla niej. Tak, to są dla Róży śniadanka takie pyszne z owockami. Marakuja, brzoskwinia, jabłko, banan. Uuu, tutaj coś nowego, takiego czegoś to jeszcze nie widziałam.
Wow.
Kokos, banan i wiórki kokosowe.
Wow. To bana. Czy banan?
Chcesz teraz?
Proszę, czy banan?
Nigdy nie wiem, nigdy nie wiem, czy to się mówi kija czy chia, różnie chyba ludzie mówią. I mango, ale fajne smaki, ja nie mogę. Tutaj też. I tutaj też kokos i banan. Chcesz sobie pooglądać?
Tak.
Słuchajcie, Róża ma takie brudne ręce od pisaków i nie da się tego domyć, więc jest wesoło.
Na.
Um, metka łososiowa, to dla mnie. Chciałam cebulową, ale zadzwonił i powiedział, że jest tylko łososiowa. Nigdy w życiu takiego czegoś nie jadłam, ale stwierdziłam, że niech weźmie.
Banan.
Dla mnie jest też smalec.
Tata.
I drożdże też są dla mnie. Nasiona kija albo chia też dla mnie. O, to jest dla niego. Takie naleśniki to nie, to nie dla mnie. Um,
Czy jest to, please?
chcesz to jeść? Na pewno będziesz to jadła? No to chyba się tatuś nie pogniewa, co? Jak ci otworzę? Daj, otworzę ci. Tutaj już podsmażam kaczkę, także przepraszam za odgłosy w tle, bo piekarnik buczy, kaczka skwierczy, paluszki są dla mnie, śmietanka jedna i druga są dla mnie, twaróg jest dla mnie. Ja widzę, że tu dla niego za dużo nie ma, to w sumie nie wiem, bo koniecznie chciał jechać, a ja tak mówię, dobra, jak jedzie, no to niech mi kupi parę rzeczy. Paluszki jeszcze jedne i jeszcze jedna. Żurek jest jego, bo on koniecznie chciał żurek. Się uparł, żeby żurek na święta mieć. Makrela też jest moja.
Pietruszka. Chlebek jeden dla mnie, jeden dla niego. O, i to są jakieś... Aha, to pewnie w tej torbie tutaj jest większość jego rzeczy. Chociaż ja chciałam też jakieś... Ja chciałam jakąś szynkę, zaraz zobaczymy, czy kupił. To jest jakaś kiełbasa, nie będę mu otwierać. Kości. Kiełbasa biała, zdaje się. To jest co? To też jest jego jakieś mięso. Ja chciałam boczek i to chyba będzie tak. To jest mój boczek. Tu jakieś lizaki. Aha, i chciałam suchą krakowską. To to będzie to. Dobra, to to też jest moje. Okej. Pochowam to, ale już naprawdę nie wiem gdzie. Słuchajcie, ciężko jest z miejscem w lodówce, także może być problem. Kochani, spójrzcie tylko na to. Stało się. Obcięłam włosy. No słuchajcie, nie wytrzymałam. Poszłam umyć włosy i jak je zaczęłam suszyć, a one mi się zaczęły plątać, to mówię nie. Wzięłam nożyczki. Ja mam... Czekajcie, bez sensu, muszę do tego wziąć szufelkę. Po co brudzić ręce? No obcięłam końcówki tak kilka centymetrów. Chyba jeszcze później obetnę tak z pięć centymetrów. No i nie pokażę wam, jaką teraz mam długość, bo od razu zrobiłam sobie koka, no bo cały czas i tak gotuję. Także nie ma sensu się jakoś fajnie czesać. I co? Słuchajcie, no łzy mi lecą, bo przed chwilą znowu kaszlałam. No tak... <coughs> Masakra. Przyłapany. Max, nawet nie mrucz, bo <laughs> jestem wkurzona. Zobaczcie, jakie on sobie miejsce znalazł. Na spanie. Spójrzcie tylko, ile sierści. O nie. O kurczę. Masakra. Max, coś ty zrobił. No w sumie moja wina, no bo mogłam się domyślić, że jeżeli będę trzymać rzeczy do prasowania na wierzchu, no to <laughs> kot uzna, że to jest super miejsce do spania. Ja wymiękam. Zobaczcie na tych białych, że... Nie, no nie mogę. Hmm, ale oblazło wszystko. Co, fajnie ci tutaj. Ja ci mogę taki koszyczek przygotować, tylko nie z ciuchami. Mm. No trudno, no będę musiała wszystko prać, no i całe szczęście, że mam suszarkę, bo suszarka ma jakiś taki filtr, to jest takie sitko, nie wiem jak to nazwać. I ona zbiera wszystkie te kłaczki, wiecie? I sierść też. No ja. Ale mi narobiłeś. No leż sobie tu, leż. Widzę, że róża tutaj też rządziła. I to, o ja.
Masakra, a jakie zagrzane. Aha, i tu widzę, że ścianę też załatwił nieźle. Pewnie machał łapkami. No nie uciekaj, nie uciekaj, nie jestem wkurzona. Chcesz wyjść? A tej kocicy, którą tutaj podkarmiam, nie widziałam już sama nie wiem ile dni. Wiecie co, nie wiem, straciłam rachubę, ale od momentu, kiedy ją wam ostatnio pokazywałam, nie pojawiła się. Były teraz takie dni, że padał cały czas deszcz i widziałam, że nie mają zamknięte okno, więc pewnie siedziała w domu. Ale od dwóch dni jest dość ładna pogoda. Niestety nie widziałam jej, więc nie wiem. No może po prostu jej nie wypuszczali, no. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Dobra, słuchajcie, muszę sobie czymś tutaj usta posmarować. Wiecie co? Spojrzałam teraz w ekran i myślałam, że tutaj na ścianie mam taką <laughs> wielką plamę, a ja mam ekran po prostu brudny. Dobra, śmigam dalej do garów. Już powoli zaczynam mieć dosyć, także chyba nie będę dużo nagrywać, bo już sporo nagrałam. Jeszcze będę robić sernik, kończyć galaretkę, jeszcze pałki kurczaka będę robić. Mój dzisiejszy obiadek prezentuje się tak, jeszcze paruję. Tutaj mam rybę, ale wiecie co, nie wiem jaką, wyrzuciłam już opakowanie. To jest ogólnie ten pomysł na rybę w sosie śmietanowym z koperkiem, o ile dobrze pamiętam. Nie będę teraz już grzebać w śmieciach, żeby wyjąć i powiedzieć Wam dokładnie. Tutaj mam sałatę, ogórek, pół papryki czerwonej, pół papryki żółtej. Wszystko jest posolone, popieprzone i skropione oliwą z oliwek. Pychotka. Co ty dostałaś od taty? Pokaż.
Spójrz, małem to i wszystko to tata kupił. I mała, i małem kleja.
I tata się będzie teraz z tobą bawił, tak? Tak? A gdzie byłaś na placu zabaw?
Tak.
I w sklepie?
Tak.
Nie. Nic nie mieliśmy w sklepie.
<laughs>
Tak.
Nie byłaś w sklepie?
Z placu zabaw wychodziliśmy. Znaczy nie chciała wyjść, ja mówię, a wiesz, że w domu czeka na ciebie prezent?
Idziemy sobie placu zabaw i ja zabaw.
Aha, tata cię prezentem zwabił.
I mówię, niespodzianka.
Mhm. A były dzieci?
To
Tak.
Bawiłaś się z dziećmi?
Mhm.
Zaczepiała wszystkich?
ona chyba się bawiła dziećmi, a nie z dziećmi.
Co robiła? <laughs> Rządziła wszystkimi?
No tak zawsze.
Jejku.
Piłeś ciasto.
No piękne to ciasto. Może nie wygląda zbyt dobrze, ale smakować będzie.